Program ten powstał dzięki finansowemu wsparciu przyjaciół i partnerów służby Joyce Meyer Ministries.
Boże, nieważne do czego jestem przyzwyczajony, albo jak zazwyczaj postępuję, albo jak robią to inni, chcę wiedzieć, co Ty byś zrobił w każdej sytuacji i chcę łaski, żeby móc za Tobą podążać, ponieważ pragnę tego życia, które tylko Ty możesz mi dać.
Sometimes we've done things one way for so long, it's all that we know, and we need to throw ourselves open to the Word of God and say, God, I don't care what I'm used to or how I normally do things or how the world does things. I want to know what you would do in every situation, and I want the grace to follow you because I want the life that only you can give me. Well, we've been talking about how to handle temptation, and just want to make the point again that when you feel tempted, feeling tempted in and of itself is not sin.
Mówiliśmy o tym, jak radzić sobie z pokusami. Chcę powiedzieć, że kiedy czujesz się kuszony, sama pokusa nie jest grzechem. Myślę, że dla ciebie może to być najważniejszą rzeczą, jaką powiem w ciągu tego weekendu, bo pokusy zawsze do nas przyjdą.
And I think for <clears throat> many of you, that may be the most important thing that I've said this weekend, because temptation must come.
Biblia mówi, że będziemy kuszeni.
The Bible says we're going to be tempted. You might be tempted to lie.
Będziesz kuszony do kłamstwa, do zamartwiania się, do kradzieży.
You might be tempted to worry. You might be tempted to steal. You say, oh, I would never be tempted to steal.
Powiesz, och, nigdy nie poczuję pokusy kradzieży. Zadam ci pytanie, ile przedmiotów przyniosłeś ze swojego biura do domu?
Well, let me ask you a question. How many office supplies have you brought home from where you work?
No wiesz,
Well, we won't, you know.
czy prowadzisz szkółkę niedzielną i zabierasz swoje dokumenty do biura, żeby skserować je na firmowej maszynie?
Do you teach a Sunday school class and you take all your papers to the office and run all the copies on their copy machine? And anyway, we'll just move right on past that.
Nieważne, przejdźmy dalej.
So,
Bóg zsyła na nas poczucie oskarżenia za takie rzeczy, ale my szukamy wymówek.
but you know, the thing is there is conviction from God about those things. We just make excuses. Well, everybody else does it.
Każdy tak robi.
Well, they don't pay me enough anyway, or, you know, whatever the thing is.
Za mało mi płacą albo coś innego.
And so, you know, I know that we think that we would never lie, but how many times do we tell people we're going to do something and then we don't do it?
Myślimy, że nigdy byśmy nie skłamali, ale ile razy mówimy innym, że coś zrobimy, a potem tego nie robimy.
Oh, I'll call you tomorrow.
Zadzwonię do ciebie jutro i nie dzwonimy.
No, we don't do it. Yeah, let's go to lunch next week.
Chodźmy na lunch w przyszłym tygodniu, zadzwonię do ciebie.
I'll call you. And even sometimes when we say it, we don't have any intentions of going to lunch with somebody.
Czasami nawet gdy mówimy te słowa, wcale nie chcemy iść na ten lunch.
And so we need to realize that some of these things are what we might consider little foxes.
Musimy zdać sobie sprawę, że to, co uważamy za niewinne grzeszki,
But it's little things that often open up the door for much bigger problems in our lives.
często otwiera drzwi dla większych problemów w naszym życiu.
And I think that we need to live carefully, not in fear, but carefully, really making an effort in the power of God to really follow the leadership of the Holy Spirit.
I myślę, że musimy żyć ostrożnie, nie w strachu, ale ostrożnie. Naprawdę starając się z pomocą Bożą podążać za Duchem Świętym.
We have options.
Mamy wybór.
We can live a low life or we can live a high life.
Możemy żyć na niskim poziomie życia albo na wysokim.
Today, the title of my message is called The High Cost of Low Living.
Dzisiejszy tytuł brzmi Wysoki koszt niskiego poziomu życia. Bóg oferuje nam wysokie ścieżki, wysoki poziom życia.
God offers us the high road, the higher life, one worth living,
Warte przeżycia takie,
one that is without regret at the end of it.
które zakończymy niczego nie żałując.
I want you to think about that.
Pomyśl o tym.
To me, I think one of the saddest things in the world is to see somebody that's elderly,
Dla mnie jedną z najsmutniejszych rzeczy na świecie jest widok kogoś starszego, kto za niedługo zmierzy się ze śmiercią i popatrzy wstecz na swoje życie i odczuwa wyłącznie żal.
that is now at death's door, who looks back over their life and they have nothing but regret.
Tak było z moim ojcem i to było niezwykle smutne.
I saw that with my own father, and it was extremely sad. He was mean and abusive and
Był podły, stosował przemoc. Był negatywny, gorzki.
negative and sour. And he was born again at the age of 83, and I'm grateful for that, and I know that he is in heaven now.
Narodził się na nowo w wieku 83 lat, za co jestem wdzięczna i wiem, że jest teraz w niebie.
And I'm grateful that we had the privilege of leading him to the Lord, and he was finally able to repent.
Jestem wdzięczna za to, że mogliśmy poprowadzić go do Pana i że ostatecznie odczuł skruchę przed Bogiem, ale wiesz co?
But you know what? He still died, I know, looking back over his life and being filled with regret.
I tak umarł. Jestem o tym przekonana, patrząc wstecz na swoje życie z żalem.
He didn't really have that many people that even cared anything about him.
Nie miał wokół siebie ludzi, którzy się o niego troszczyli.
And I just want to say to you sincerely today, start living your life today in a way
I chcę ci dzisiaj szczerze powiedzieć, już dzisiaj zacznij żyć tak, żebyś pod koniec tego życia nie został wyłącznie z żalem.
that will not leave you at the end of your life with nothing but regret.
Nie bądź na starość człowiekiem, który myśli, szkoda, że zrobiłem to albo nie zrobiłem tego.
Don't get old and then sit back and think, well, I wish I would have and I wish I wouldn't have. Every day we're faced with choices.
Każdego dnia musimy dokonywać wyborów. Każdego dnia mierzymy się z wieloma opcjami.
Every day we're faced with options. And I want to say to you today, stop letting somebody else make all of your choices for you.
I chcę ci dziś powiedzieć, przestań pozwalać innym dokonywać za ciebie wyborów.
Joshua said,
Jozue powiedział, rozstrzygnijcie dziś, komu służyć chcecie.
you do what you want to, but as for me and my house, we will serve the Lord.
Ja sam i dom mój służyć chcemy Panu.
And I really feel that I want to say again,
I chcę to podkreślić raz jeszcze, przestań pozwalać innym ludziom dokonywać za ciebie wyborów.
if you're doing this, stop letting other people make your choices for you. Don't live under so much people pressure that you keep all the people around you happy at the expense of giving up the life that you could have with God if you would be willing to say no to them and yes to the Lord.
Przestań żyć pod presją konieczności zadawalania ludzi wokół ciebie, za którą płacisz życiem, które mógłbyś mieć z Bogiem, gdybyś tylko potrafił mówić im nie, a jemu tak.
Always remember that those people will not be the ones that will give an accounting for your life.
Zawsze pamiętaj, że to nie ci ludzie odpowiedzą kiedyś za twoje życie.
Each one of us will stand before God and give an accounting of our life.
Każdy z nas stanie przed Bogiem i odpowie za swoje życie.
That doesn't mean that, we have to be fearful.
Nie chodzi o to, żebyś się bał, ale musimy być mądrzy w zarządzaniu zasobami, które Bóg nam podarował.
I just think that we need to be wise about what we do with the resources that God has given us.
Wszyscy je mamy.
We all have resources.
Mamy czas.
We have time. What do you do with your time?
Co robisz ze swoim czasem?
We all have a certain amount of finances.
Wszyscy mamy jakieś pieniądze. Co robisz z pieniędzmi?
What do we do with our finances? We all have a certain amount of talent and abilities.
Wszyscy mamy jakieś zdolności i talenty. Co ty robisz ze swoimi?
What do we do with those? I think it is very important to bring before people on a regular basis the power of choice, the power of right choice and the power of wrong choice.
Myślę, że bardzo ważne jest uświadomienie ludziom potęgi wyborów, potęgi dobrego i potęgi złego wyboru.
In Matthew 6, verse 24, it says we cannot serve God and mammon
W Ewangelii Mateusza w rozdziale 6, wersecie 24 napisane jest, że nie możemy służyć Bogu i mamonie albo fałszywemu bogactwu.
or deceitfulness of riches. No one can serve two masters, for either he will hate the one and love the other, or he will stand by and be devoted to the one and despise and be against the other.
Nikt nie może służyć dwóm panom, bo albo jednego będzie nienawidził, a drugiego będzie miłował, albo z jednym będzie trzymał, a drugim wzgardzi.
You cannot serve God and mammon, deceitful riches, money, possessions, or whatever else is trusted in.
Nie możesz służyć Bogu, mamonie, fałszywemu bogactwu, pieniądzom. Dlaczego Biblia określa pieniądze mianem fałszywego bogactwa?
Why does the Bible so often refer to money as deceitful riches? It's not that money is not a good thing.
Nie chodzi o to, że pieniądze są złe.
It is. We all like money.
Wszyscy lubimy pieniądze, wszyscy ich potrzebujemy i wszyscy ich pragniemy.
We all need money. We all want money. There's nothing wrong with that.
Nie ma w tym nic złego, ale kryje się w tym Pewien fałsz, zwiedzenie.
But it does have a Deceitful property in it. It makes you think that it can give you joy.
Wierzymy, że pieniądze przyniosą nam radość.
It makes you think that it's so important that it's worth making all kinds of other sacrifices for, even mistreating other people or compromising your spiritual walk just to have this money.
Wierzymy, że są tak ważne, że warto poświęcić dla nich wszystko. Nawet dobre traktowanie innych ludzi albo naginanie swoich zasad moralnych.
And it really does have a lot of deception in it.
Jest w tym wiele zwiedzenia. Zawsze musimy stawiać Boga na pierwszym miejscu i pozwalać Mu dawać nam to, co chce nam dać, albo o wiele więcej niż kiedykolwiek sami potrafilibyśmy zdobyć.
We need to always put God first and let God give us what he wants us to have, which will be much more than we could have ever gotten on our own. Now, let me say that again.
Powiem to jeszcze raz. Diabeł chce, żebyś myślał, że służąc Bogu tracisz szansę na posiadanie i przeżywanie wszystkich tych wspaniałych rzeczy.
The devil wants you to think that if you serve God, you're going to lose out on all these other wonderful, fun things.
Nie twierdzę, że służenie Bogu nie wymaga pewnych poświęceń.
I'm not going to say that serving God doesn't require some sacrifice.
Wymaga, ale coś mogę ci zagwarantować i proszę, nigdy tego nie zapomnij.
It does. But I can promise you this, and please don't ever forget this. Whatever you give up for the sake of the kingdom, God will multiply back to you many times over, and you will end up with more than what you ever gave up.
Czegokolwiek wyrzekasz się na rzecz Królestwa Bożego, Bóg zwróci ci to wielokrotnie, tak żebyś w efekcie otrzymał więcej niż to, z czego zrezygnowałeś.
Don't ever forget that.
Nigdy o tym nie zapominaj.
Let's look at Matthew 16, beginning in verse 24.
Spójrzmy na rozdział 16 Ewangelii Mateusza od wersetu 24.
Then Jesus said to his disciples, if anyone desires to be my disciple, let him deny himself, disregard, lose sight of, and forget himself and all of his own interests.
Wtedy Jezus rzekł do swoich uczniów: jeśli ktoś chce zostać moim uczniem, niech się zaprze samego siebie, zlekceważy siebie, zapomni o sobie samym i o swoich potrzebach. To brzmi ekscytująco, prawda?
Sounds exciting, doesn't it?
I weźmie swój krzyż i podąża za mną.
And take up his cross and follow me. Now, the cross that Christ asked us to carry
Jezus nie prosi nas, żebyśmy dźwigali drewniany krzyż, przez który będziemy cierpieć dokładnie tak samo jak On.
is not a wooden one that we get on to suffer in the same way that he did.
Ale krzyż bezinteresownego życia,
But the cross that we are asked to carry is to live unselfishly
który mamy dźwigać, żeby Bóg mógł zasiać przez nas błogosławieństwo dla innych ludzi.
in a way that God can work through us and we can actually be a blessing to other people.
Spójrz na mnie, kiedy to mówię.
Look at me while I tell you this.
Nie możesz być samolubny i szczęśliwy.
You cannot be selfish and happy.
Powiedziałam, nie możesz być samolubny i szczęśliwy.
I said you cannot be selfish and happy.
To niemożliwe.
It's not possible.
I nie mogę znieść myśli, że jest tylu ludzi siedzących tutaj albo przed telewizorami, którzy są tak bardzo nieszczęśliwi.
And it's very conceivable to me that there could be people here today or people watching by television that you are just so unhappy and you think if you could just get that promotion at work, you'd be happy.
Myślisz, że gdybyś tylko awansował w pracy, byłbyś szczęśliwy.
If you could get married, you'd be happy.
Że gdybyś wziął ślub, byłbyś szczęśliwy.
If you weren't married, you'd be happy.
Że gdybyś nie wziął ślubu, byłbyś szczęśliwy.
If you had a bigger house, you'd be happy.
Gdybyś miał większy dom, byłbyś szczęśliwy.
And I can almost guarantee the root cause of your unhappiness is probably selfish self-centeredness.
A ja mogę ci zagwarantować, że u źródeł tego nieszczęścia leży skupienie na sobie samym i egoizm.
Don't throw stones at me.
Nie kamienuj mnie.
I had to receive that same truth from God in my own life.
Poznałam tę prawdę na własnym przykładzie.
I was a selfish preacher,
Byłam samolubnym kaznodzieją. A to nie jest dobre połączenie.
and it's not a good combination. Amen? Selfishness just makes us miserable.
Egoizm sprawia, że jesteśmy nieszczęśliwi.
God hasn't called us to inreach. He's called us to outreach.
Bóg nie wzywa nas do sięgania w głąb siebie, ale do sięgania na zewnątrz.
Actually, the more we try to make ourselves happy without any thought for other people, the more unhappy we become.
Im bardziej próbujemy uszczęśliwić siebie, nie mając na względzie dobra innych, tym bardziej nieszczęśliwi się stajemy.
You can increase your joy immediately today by just walking out of this place, getting your mind off yourself, and asking God to show you who you can be a blessing to.
Możesz zwiększyć swój poziom radości już dziś, skupiając swoje myśli na kimś innym i prosząc Boga, żeby ci pokazał, komu możesz błogosławić.
Now he says,
Bóg mówi:
cleave steadfastly to me, conform wholly to my example in living and, if need be, in dying.
poddajcie mi się w całości, podążajcie za moim przykładem życia, a jeśli zajdzie taka konieczność, także i śmierci.
For whoever is bent on saving his temporal life This life right here that only lasts for a certain amount of years,
Bo kto chce zachować swoje życie doczesne, to życie tutaj, które trwa tylko przez określony czas, komfort i bezpieczeństwo, straci je.
his comfort and security here shall lose it eternal life. And whoever loses his life, his comfort and security here for my sake, shall find it, which is life everlasting.
A kto straci swoje życie, komfort, bezpieczeństwo, życie z powodu mnie i Ewangelii, zachowa je życie wieczne.
Now, when the Bible says that he gives us life, actually, when you receive Christ, not only do you enter into, you're never really going to die, you're just going to pass out of this realm and you're going to pass into another realm and live for eternity.
Gdy Biblia mówi, że Pan daje nam życie, oznacza to, że otrzymując Chrystusa nie tylko wkraczamy w, tak naprawdę nie umrzemy, bo po prostu przejdziemy z jednej sfery do następnej i będziemy żyć wiecznie. Ale Bóg daje nam życie tak dobre jak to, które On sam ma.
But God gives us life, and the life that he gives us is the quality of life that he has. It's not just a breathing life, but we actually have the Zoe of God, the life of God on the inside of us.
Nie chodzi tylko o to, że oddychasz, ale masz życie Zoe, życie Boga w twoim wnętrzu.
And if we can learn how to care more about that than we do everything that's going on around us, wow, can life ever get amazing?
Jeśli nauczysz się bardziej skupiać na tym, wtedy wszystko dookoła nas stanie się po prostu niesamowite.
It just is tragic to me, all the people who are born again and who go to churches and who read a little bit of their Bible, and they may even serve in church, but they're just not happy because they don't really understand that you can't have God and all the other things that people have in the world.
To tragiczne, że ci wszyscy ludzie, którzy narodzili się na nowo, chodzą do kościoła, może nawet tam służą, którzy czytają trochę Biblii, mimo to są nieszczęśliwi, ponieważ nie rozumieją, że nie mogą mieć zarówno Boga, jak i wszystkich rzeczy, które mają ludzie na tym świecie.
Now, I'm not saying we can't have the things that people have in the world, but there will be some things that you and I both will need to say no to in order to have all of God that we want to have in our lives.
Nie twierdzę, że nie możemy ich mieć, ale są takie rzeczy, którym będziemy musieli powiedzieć nie, jeśli chcemy obecności Boga w naszym życiu. Widzę, że was to nie cieszy, ale będzie lepiej.
And I can tell you're real excited, but it'll get better, I promise. Verse 26, for what will it profit a man if he gains the whole world and forfeits his life, his blessed life in the kingdom of God?
Werset 26. Cóż bowiem za korzyść stanowi dla człowieka zyskać świat cały, a swoją duszę i błogosławione życie w Królestwie Bożym utracić?
Or what would a man give in exchange for his blessed life in the kingdom?
Bo cóż może dać człowiek w zamian za swoją duszę i błogosławione życie w Królestwie?
So I want to say this to you like this today.
Chcę ci coś powiedzieć.
Whatever your choice is in life, you will pay a price for it.
Jakiegokolwiek wyboru dokonujesz w swoim życiu, zapłacisz za to cenę.
If you choose the kingdom, and the kingdom means you choose a walk with God.
Jeśli wybierasz królestwo, czyli podążanie z Bogiem u swego boku, jeśli wybierzesz nie tylko deklarowanie wiary w Pana, ale też razem ze mną zdecydujesz się wieść życie ziemskie, które będzie przynosić chwałę Bogu,
You choose to not only just say you believe in God, but you choose and I choose to live a life here on the earth that honors and glorifies God. If we choose that kingdom life, it will cost us the world.
jeśli wybierzesz królestwo, zapłacisz za to utratą świata.
If we choose the world, it will cost us the kingdom life.
Jeśli wybierzesz świat, zapłacisz za to utratą królestwa.
So I think that we're living in times where maybe those of us who minister the word need to make things just a little bit clearer,
Żyjemy w czasach, kiedy osoby zajmujące się służbą i głoszeniem słowa muszą być nieco bardziej dosadne, ponieważ Jezus wkrótce nadejdzie.
because Jesus is coming back soon, and we need to be living a certain kind of lifestyle that will honor and glorify him.
Więc musimy żyć tak, żeby Go czcić i szanować.
And please don't look at it like, oh man, another message on what I need to give up.
I proszę nie patrz na mnie, myśląc, o nie, kolejny wykład o tym, z czego muszę zrezygnować.
Please remember, anything that God puts his finger on and says this is not good for you, then it is not good for you.
Pamiętaj, jeśli Bóg kładzie na coś swój palec i mówi, to nie jest dla ciebie dobre, wtedy to naprawdę nie jest dla ciebie dobre.
And if you release it to God, he will bring something else into your life that will be so superior to what you think you sacrificed
I jeśli go posłuchasz, przyniesie ci w zamian coś innego, o wiele lepszego od tego, z czego zrezygnowałeś.
You know, it's amazing how sometimes you can have things that are just so bad for you, but it's the only thing you've ever had, and you're so used to it that we don't even have enough common sense to lay that down for the better thing.
To niesamowite, że czasami trzymamy się rzeczy, które są dla nas złe, bo nie znamy niczego innego i tak się do nich przyzwyczailiśmy, że nie mamy już w sobie na tyle zdrowego rozsądku, żeby zrobić miejsce dla czegoś lepszego.
It's amazing how many years I was full of bitterness and hatred because of my father sexually abusing me, and I didn't even know I had an option.
To zdumiewające, jak wiele lat spędziłam w zgorzknieniu i nienawiści z powodu seksualnego wykorzystywania przez ojca, nie wiedząc nawet, że mam jakieś inne wyjście.
I didn't even know it was possible to totally and completely get over that.
Nie wiedziałam, że mogę całkowicie z tego się uwolnić.
I had bought into the lie. Honestly, I just believed that I would always have an inferior life.
Wierzyłam w kłamstwo.
I mean, I thought I would always have a second-rate life, that it was too late for me.
Wierzyłam, że zawsze będę wieść takie mierne życie. Sądziłam, że już dla mnie jest za późno.
Well, that was a lie, and because I believed it, that was what I had.
To było kłamstwo, ale ponieważ w nie wierzyłam, właśnie to miałam.
But man, in Christ, I found out that I had options. But now listen to me.
Ale w Jezusie odkryłam, że mam inne opcje.
In order to have God's option, I had to give up the bitterness, the resentment, the unforgiveness.
Żeby mieć te opcje, musiałam najpierw zrezygnować z gorzknienia, z nienawiści i żalu.
Well, at first that was hard for me to do because I was used to that.
Na początku było bardzo trudno, ponieważ przyzwyczaiłam się do tych emocji.
That was my way of getting the world back for what it did to me.
To był mój sposób na odpłacanie światu za to, co mi zrobił.
I wasn't hurting the world.
Ale nie raniłam świata, lecz siebie.
I was only hurting myself. So honestly, let me say again, sometimes we've done things one way for so long, it's all that we know, and we need to throw ourselves open to the Word of God and say, God, I don't care what I'm used to or how I normally do things or how the world does things.
Czasami robimy niektóre rzeczy tak długo, że nie znamy już niczego innego, ale powinniśmy otworzyć się na słowo Boga i powiedzieć: Boże, nieważne do czego jestem przyzwyczajony, albo jak zazwyczaj postępuję, albo jak robią to inni.
I want to know what you would do in every situation, and I want the grace to follow you because I want the life that only you can give me.
Chcę wiedzieć, co Ty byś zrobił w każdej sytuacji, ponieważ pragnę tego życia, które tylko Ty możesz mi dać.
Amen? Now, 1 Corinthians 1, 19 and 20 tell us how foolish and completely ridiculous the world's ways are.
Pierwszy list do Koryntian 1, 19-20 powie nam, jak głupi i całkowicie niedorzeczny jest świat i jego metody.
And if you don't already know that, let's just take a look at it and remind ourselves.
Jeśli tego nie wiesz, wsłuchaj się i przypomnij sobie o tym.
For it is written, I will baffle and render useless and destroy the learning of the learned, the philosophy of the philosophers, the cleverness of the clever, the discernment of the discerning.
Napisane jest bowiem, zbiję z tropu bezużytecznych i wytracę mądrość mędrców i filozofię filozofów, a przebiegłość przebiegłych zniweczę, roztropność roztropnym odbiorę, umniejszę ich ważność, aż staną się niczym.
I will frustrate and nullify them and bring them to nothing. Where is the wise man, the philosopher?
Gdzie jest mędrzec, filozof?
Where is the scribe, the scholar? Where is the investigator, the logician, the debater of this present time and age?
Gdzie uczony, gdzie badacz tego, co doczesne, logik?
Has not God shown up the nonsense and the folly of this world's wisdom?
Czyż Bóg nie pokazał głupstwa mądrości tego świata?
Now, I think
Myślę, że jeśli rozglądając się dookoła nie widzisz, jak nieskuteczne są działania człowieka, to nie patrzysz dość dokładnie.
that if you can't look around today and see that man's ways don't work, then you're just not looking. I mean, there is so many totally, completely, unbelievably ridiculous things that go on in our world and governments and societies and people's lives today.
Ponieważ na naszym świecie jest tyle totalnych, bezsensownych rzeczy, urzędów, społeczeństw, a nawet sposobów życia.
And God has already told us that's not going to work.
I Bóg powiedział nam już, że to nie będzie działać.
But we keep trying to do it the way of the flesh, the way of man, and it just gets worse and worse and worse and worse.
Ale my i tak próbujemy robić to na sposób cielesny, ludzki. I jest tylko gorzej i gorzej i gorzej. Nie mówię tego z pychą, ale myślę, że mogłabym usiąść naprzeciw wielu osób i w ciągu 5 minut
Honestly, and I don't necessarily, I don't say this out of any kind of pride at all, but I think I could sit down with a lot of those people and I could solve a whole lot of the world's problems in about 5 minutes.
rozwiązać całą masę problemów świata.
I mean, it wouldn't take a panel of experts, and you could too, because we have the wisdom of God.
Nie potrzeba do tego szeregu ekspertów. I ty też możesz to zrobić, bo otrzymałeś od Boga dar mądrości.
Now listen, here's the thing.
Jako nowonarodzony, wierzący masz wybór.
As a born-again believer, you have options. You don't have to live off the top of your head.
Nie musisz żyć polegając tylko na tym, co masz w głowie.
If you notice all the words he used there, he talked about philosophers and scholars and debaters and logical people who just live off the top of their head all the time.
Zobacz, co Biblia mówi o wszystkich tych filozofach, uczonych i mędrcach, którzy żyli polegając na własnym umyśle. Nie ma znaczenia, co my myślimy.
I don't care what we think about anything.
Liczy się to, co mówi Bóg, ponieważ ostatecznie to On wygra.
It's what God says that matters, because God will win out in the end. It's just like ignorance gone to seed out in the world today.
Wydaje się, że dzisiejszy świat opanowała ignorancja.
It's just like
To wręcz nieprawdopodobne.
just unbelievable. Let's just think about a few things here.
Pomówmy o kilku rzeczach.
I've written down a page full of things, just kind of how the world looks at things and what the Word says about it.
Zapisałam całą stronę tym, jak świat patrzy na różne rzeczy, a co mówi o nich słowo.
The world says be greedy, save everything you can, look out for number one, which is yourself, of course, and maybe someday, with any luck,
Świat mówi, bądź skąpy, oszczędzaj, patrz tylko na tego, kto jest najważniejszy, czyli na siebie samego. A może kiedyś, przy odrobinie szczęścia, do czegoś w życiu dojdziesz.
you'll have something. Take care of yourself, because if you don't, nobody else will.
Martw się o siebie, ponieważ nikt inny tego za ciebie nie zrobi.
The Word says, don't be greedy graspers.
Biblia mówi, nie bądźcie zachłanni.
Give a portion of all that you gain away.
Rozdawajcie część tego, co zyskujecie, troszczcie się o innych.
Care about others. You don't even need to worry about yourself, because God will take care of you.
Nie musicie się troszczyć o siebie, bo Bóg o was się zatroszczy.
<laughs> And you will also have peace and joy.
I znajdziecie pokój i radość. Możesz wybrać.
You have options. Which one do you want?
Co wybierasz?
The world's way or God's way?
Ludzki sposób postrzegania świata czy Boży?
Amen. Do you know how amazing it is to know what we know?
Wiesz, jak niesamowicie jest wiedzieć to, co wiemy?
We need to be praying for the world, because just to know what we know is an unbelievably amazing blessing.
Musimy modlić się za cały świat, ponieważ to, co wiemy, jest niesamowitym błogosławieństwem.
So many people are living in complete darkness because they just don't have any knowledge.
Tak wielu ludzi żyje w całkowitej ciemności, bo nie mają wiedzy.
That's why I love to be able to do what I'm doing.
Dlatego tak bardzo kocham to, co robię i cieszę się, że pokazują mnie w telewizji na całym świecie, ponieważ nie każdy chodzi do kościoła, ale każdy ogląda telewizję.
And I'm grateful that I am on a lot of television around the world, because everybody's not going to church, but everybody watches TV. And I'll tell you, there's a whole bunch of you right now, you flipped this program on accidentally, and you're still sitting there with your mouth hanging open trying to figure out, what is she doing?
I mówię do tych, którzy znaleźli ten kanał przypadkiem i dalej oglądają nasz program, myśląc, co ona robi?
Well, she's got a strange voice.
Ma taki dziwny głos. Co ona sobie wyobraża?
What does she think she's doing? Boy, she's an in-your-face, loud-mouth woman.
Boże, co za głośna kobieta!
Well, just listen.
Po prostu słuchaj. Po prostu słuchaj.
Just listen. Amen? Because you know what? I've got the life that many of you want.
Wiodę takie życie, jakiego pragnie wielu z was.
And I didn't get it playing games with the world.
A nie zyskałam go, bawiąc się ze światem.
I started that way, but I found out that God's ways are much better.
Zaczęłam w ten sposób, ale wkrótce odkryłam, że o wiele lepszy jest szlak Boga.
We need to make a choice to choose God. The world says push to be in first place, be in competition.
Powinieneś wybrać Boga. Świat mówi, bądź pierwszy, walcz z innymi.
Don't let anything get ahead of you. Go ahead and compromise a little.
Nie pozwól, żeby ktoś cię wyprzedził.
It won't hurt anything.
Idź na kompromis.
After all, everybody else does it.
To nikomu nie zaszkodzi, ponieważ wszyscy to robią.
The word says the first will be last. Don't try to push yourself forward, but wait to be brought forward by God.
Biblia mówi, ostatni będą pierwszymi. Nie pchaj się naprzód, ale pozwól, żeby Bóg cię wywyższył.
Avoid competition and comparison.
Uniż się pod wszechmocną ręką Boga, a w odpowiednim czasie On cię wywyższy.
Humble yourself under God's mighty hand, and at the right time, He will exalt you. Don't At all.
Wystrzegaj się kompromisów, pozostań wierny swojemu sercu, zachowaj swoje sumienie czyste, ponieważ drobne grzeszki niszczą twoje życie.
Be true to your heart. Keep a clean conscience, because it is the little foxes that spoil your life. Live a life of integrity, and God will reward you.
Żyj uczciwie, a Bóg ci to wynagrodzi.
Which option do you want?
Którą opcję wybierasz?
The Word.
Słowo Boże.
The world says compare yourself to other people and then strive to be like them, and that way you'll be accepted.
Świat mówi, porównuj się z innymi i staraj się być jak i oni.
The Word says be yourself, your unique self.
A wtedy cię zaakceptują. Biblia mówi, bądź sobą, bądź unikalny.
You're an individual created by God for something special.
Jesteś indywiduum stworzonym przez Boga w wyjątkowym celu.
Find out what is in you and do it. If people reject you, don't worry about them.
Dowiedz się, jaki On jest i wykonaj swoje zadanie.
They rejected Jesus too.
I jeszcze jedno.
One more.
Świat mówi, bądź zazdrosny.
The world says be jealous,
Pragnij tego, co mają inni ludzie.
want what other people have, fight to get it. The world has no peace, no joy.
Walcz o to. W świecie nie ma pokoju, nie ma radości.
It's filled with strife.
Jest pełen konfliktów.
People in the world are full of bitterness, resentment, unforgiveness, and even hatred.
Ludzi przepełnia zgorzknienie, żal, niezdolność do przebaczenia, a nawet nienawiść.
The Word says, don't be envious, don't be jealous.
Słowo mówi, nie zazdrość, nie bądź zawistny.
God will take care of you. Stay out of strife at all costs.
Bóg się tobą zaopiekuje. Trzymaj się z dala od konfliktów.
You limit your blessings from God if you don't.
W przeciwnym razie ograniczysz Bogu możliwość błogosławienia ci.
Forgive your enemies, bless them, pray for them, and above all, walk in love.
Wybacz swoim wrogom, błogosław im, módl się o nich, a przede wszystkim chodź w miłości.
Now, I've tried it both ways,
Próbowałam żyć na dwa te sposoby.
and I can save you some time in your life.
Zaoszczędzę ci nieszczęścia i agonii.
I can save you some misery and some agony. I have tried all of these both ways, and I can tell you that God's ways is the only way that really works.
Próbowałam żyć na te dwa sposoby i mówię ci, że działa tylko Boży sposób na życie. To jedyny sposób, żeby mieć takie życie, jakiego pragniemy.
It's the only thing that's going to really bring you the life that you want to have. Now, this world
Ten świat nie jest twoim domem.
is not your home.
Nie jest twoim domem.
It's not your home.
Nie musisz polegać tylko na twoim umyśle.
You don't have to live off the top of your head.
Możesz oprzeć się na duchu.
You can live out of your spirit. Let me tell you something that I've learned.
Powiem ci coś, czego się nauczyłam. Nie wiem, ile masz dóbr, ile z nich Bóg chciał oddać innym, ale może te słowa pomogą ci po powrocie do domu poświęcić kilka z nich.
I don't know how many of you still have possessions, things in your possession that God's told you to give away, but maybe this will help you go home and do a little inventory. Anything that God puts his finger on
Każda rzecz, na której Bóg kładzie swój palec i każe ci jej użyć dla dobra królestwa, żeby komuś pomóc,
and asks you to use it, to bring it into the kingdom and use it for somebody else's joy or to help somebody else, whether it's an item or some of your money or whatever, some of your time, whatever it might be.
bez względu na to, czy chodzi o pieniądze, czy jakiś przedmiot, może po prostu czas, cokolwiek. Ale gdy Bóg położy na tym swój palec, ta rzecz już nie należy do ciebie.
Once God puts his finger on something, it no longer belongs to you.
Nie żeby kiedykolwiek należała, ale jeśli Bóg każe nam coś oddać, a my go nie słuchamy, ta rzecz i tak już nigdy więcej nie przyniesie nam radości.
Not that it ever did anyway. But if God tells us to let go of something and we keep it, we will never enjoy it after that.
Po prostu nie będziemy się cieszyć, bo gdy na to spojrzymy, będziemy czuli się winni.
You just won't. Because every time you look at it, first of all, you're going to feel convicted. I remember a rhinestone bracelet that I had had it, the top of it had the rhinestones turned into a little bow.
Pamiętam bransoletkę, którą kiedyś miałam. Na jej czubku była kokarda z kryształków.
And I thought it was so cute.
Była taka urocza.
And this girl that traveled on the road with us admired it all the time.
I pamiętam, że podróżowałam z pewną dziewczyną, która się nią zachwycała, a ja myślałam, przestań, bo naprawdę chcę ją zatrzymać.
And I'm just thinking, I wish you'd stop liking it because
I to było tak niedorzeczne.
Because I really want to keep it. And so it was ridiculous.
Dzięki Bogu od tego wydarzenia minęło już wiele lat, ale to śmieszne, że taka byłam.
Thank God this has been several years ago, but it was ridiculous what I went through. It was like, I told God, I said, she's a lot smaller than me.
Próbowałam się tłumaczyć przed Bogiem.
This ain't even going to stay on her wrist.
Jest ode mnie dużo mniejsza bransoletka, nawet nie utrzyma się na jej nadgarstku.
So then I did that conference, went on home.
Później, po konferencji, wróciłam do domu.
Next time I wore it, she, oh, that's such a great, that's so pretty.
Następnym razem, kiedy ją widziałam, ta dziewczyna znów na nią popatrzyła i zachwyciła się.
And so then I felt again, gave her the bracelet, and I didn't have two more of those, and I wanted to keep it.
Jest taka śliczna. I znów usłyszałam w sobie głos, daj jej tę bransoletkę.
And then this was, I said to you, it was silver, and I said, you know what?
Była srebrna, więc wmawiałam sobie, złoto jej pasuje.
I think she wears gold. I don't think silver looks good on her.
Srebro nie będzie na niej dobrze wyglądać.
So I took the thing home anyway.
Więc wróciłam do domu.
Well, finally I ended up, God nagged at me so much that I finally gave it to her.
Ostatecznie Bóg tak na mnie naciskał, że w końcu jej ją dałam, a potem zachowywałam się, jakby to było z mojej strony wielkie poświęcenie.
And then I went into this thing that we do sometimes of telling her what a sacrifice it was.
Mam nadzieję, że będziesz z tego się naprawdę cieszyć, bo to moja ulubiona bransoletka i naprawdę będzie mi jej brakowało.
Now, I hope you really enjoy this because this is my favorite bracelet. And I'm really going to miss it. So then every time I'd see her wear it, I would say something about, oh, that looks so good on you.
I za każdym razem, kiedy widziałam ją, jak ją nosi, mówiłam, och, wygląda na tobie ślicznie, jest piękna, naprawdę mi jej brakuje.
Yeah, it's really nice. I really miss it. Well, one day she comes and she gives it back to me.
Więc pewnego dnia podeszła do mnie z bransoletką w ręku i oddała mi ją.
And she said, you know, I just really feel like God wants me to give this back to you. Well, I just thought, oh, Joyce, why did you not shut up?
Czuję, że Bóg chce, żebym ci ją oddała. A ja pomyślałam, Joyce, dlaczego po prostu się nie zamknęłaś?
She gave it to you because you wouldn't quit murmuring about it. Now, I still have that bracelet in my drawer at home, and I keep it not because I wear it, but to remind me how totally dumb that was, because here's what happened to me, honestly.
Oddała ci ją, bo cały czas o tym mówiłaś. Ciągle mam tę bransoletkę, żeby pamiętać, jaka byłam głupia, bo oto co mi się przydarzyło. Nie bardzo wiem, jak to wyjaśnić, więc po prostu powiem.
And I don't know how to explain this anyway to you except just to tell it to you.
Za każdym razem, kiedy potem zakładałam tę bransoletkę, myślałam, tak naprawdę wcale mi się nie podoba.
After that, every time I would go to put that bracelet on, I would look at it and think, I don't really like that. God actually can remove the joy of us having something or the desire to even want to use it if we don't do with it what God wants us to do.
Bóg naprawdę może zabrać nam całą radość z posiadania jakiejś rzeczy, albo nawet chęć samego jej posiadania, jeśli nie zrobimy z nią tego, czego od nas wymaga.
And if I would have given the thing to her with joy, then there's no telling what God would have done for me, because here's the thing, you never, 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 never outgive God.
I gdybym oddała jej tę bransoletkę z radością, wtedy nie wiem, co Bóg by zrobił dla mnie, ponieważ nigdy, nigdy nie możemy oddać więcej, niż Bóg może nam dać. Oddajmy Mu chwałę.
Come on, give him a big praise. Well, there is a high cost to low living.
Niski poziom życia wiele kosztuje. Podejmij decyzję, czy będziesz zadawalać innych ludzi i podporządkujesz im życie, które mógłbyś wieść z Bogiem, czy pójdziesz za Chrystusem i wszystko, co oddasz dla Królestwa, ostatecznie zapewni ci najlepsze życie, jakie tylko możesz dostać od Boga.
We can choose to live to please others and give up the life that we could have in God, or we can follow Christ. Whatever we give up for the kingdom will ultimately bring the best life that God can possibly give us. The choice is yours.
Wybór należy do ciebie.